Dzień dobry. Idę właśnie po bylicę, bo zauważyłem, że bylica kwitnie. Jak co roku zbieram sobie bylicę na herbatki, także chciałem przypomnieć, jeżeli ktoś lubi herbatki własnej roboty, no to bylica między innymi oczywiście, bo zbieram jeszcze macierzankę. O, tu mamy bylicę. Tam zaraz będą szyszki sosny jeszcze do zbioru. Widzę, że już są. I to jest bylica. I tu mam problem. Chyba, chyba polna. Tak mi się wydaje. Poniżej widać też topinambur. To zawsze mam problem, czy to jest polna. Tak, to wszystko wskazuje, że to jest bylica polna. Ma takie postrzępione listki, takie igiełkowate trochę bardziej. Tutaj mam kolejną bylicę, ale to jest, to jest ta polna odmiana jednak, tak tu ewidentnie, bo tu takie cieniutkie te listki są takie postrzępione, ale one właściwości mają takie podobne, bylica polna czy bylica pospolita. Oczywiście dowodów na to nie posiadam, nie jest to żadna porada medyczna, ale herbatki są smaczne, dobre i wydaje mi się, że jednak są zdrowe. W tej bylicy w tym roku jakoś tak mam nie za wiele. W zeszłych latach było dużo więcej, a kiedyś traktowałem to jak chwast i się po prostu tą bylicę kosiło, niszczyło, wyrywało. Myślałem, że to jest niepotrzebne, no nie? O, tu jest polna, a tu liść wygląda jak... Już mi wygląda to na bylicę pospolitą. Liście są takie pełniejsze, a te są takie cienkie, takie postrzępione, takie cieniutkie. O, tak jak tu może. Eee, chodź tutaj. Tu będzie widać lepiej. O, tu są takie cieniutkie listki, a tutaj były gdzie ona? O tu. A tu są takie pełniejsze. I tu mi wygląda na bylicę pospolitą, a te na polne. Tak by wyglądało. Ale te polne też się nadają na herbatki. W związku z tym zbiorę ich trochę. One tam zawierają też tujon, także jakby ktoś chciał taką herbatkę walić dzień w dzień, to trzeba się zastanowić. Tam nie polecają za bardzo, ale tam w niektórych przypadkach yy, podobno to jest... Yy, znaczy, to czy to coś jest trujące, czy zdrowe, to wszystko zależy od dawki, tak na dobrą sprawę, no nie? Ale w każdym razie chodzi o to, żeby nie przeginać. O, tu jest bylica, wygląda na pospolitą właśnie. Tak mi się wydaje. Liście takie pełne. Ale w każdym razie i tą, i tą ja zbierałem. Można pić. O, a tu pospolita.
Tak by wyglądało. Ja i tą, i tą piłem. Nie wiem, tam to jest jakaś różnica. Pewnie się tam czymś różni trochę. Ale są dobre w smaku. Dobra, teraz sobie pozbieram trochę takich. Przesuszę. I na zimę, na jesień. Albo nawet jutro. <laughs> Ale chaszcze. Ale tych bylic tu było dużo, a teraz jest tak mało. Zarosło. Tu mam taki kawałeczek, taki jeden przy stawku. Jest taka, taka dżungla zarośnięta. O, zobaczcie. Olcha. Wymroziło ją. Ona próbowała tutaj puszczać listki. Te listki puściła małe i zrobiły się zaraz brązowe. I mróz załatwił olchę taką dużą. O, urwałem, pat- te patyczki już odpadają, gałązki. No, nie ma. Liście puściła takie. Kurczę, no, że ta kamerka nie chce mi się tu wyostrzyć. Zaraz. O, takie listki. Małe było. Ten jeszcze trochę zielonawy. No, jeszcze trochę zielonkawy. O, tu jeszcze trochę zielony jest. W tą. O, jeszcze trochę zielonkawy. Ciekawe, czy to odbije, czy nie. Ale chyba po drzewie, zdaje się. Zobaczymy, damy mu czas. Co my tu widzimy? Są jeszcze szyszki. Szyszki też będę zbierał, zbierać. Nie wiem, czy nie dzisiaj jeszcze. Zbieram szyszki. Zgniatam. Yy, znaczy zgniatam. Ja to przecinałem i tak na pół chociaż, albo trochę nacinałem. Zasypuję cukrem, puszczają sok. Jest fajny sok na zimę. Ale chyba muszę zrobić tak, że chyba to będę młotkiem po prostu tak uderzać leciutko, żeby to... Yy, żeby uszkodzić tą szyszkę, żeby cukier mógł się dostać głębiej. Co tu się dzieje? Dawno tu nie byłem. Orzech laskowy. Znaczy, o! Nawet owocek jest. He? Orzech laskowy leszczyna. Inaczej mówiąc, ja nie wiem, dlaczego to ma takie dwie nazwy. Dla mnie to jest orzech laskowy, bo ja to trzymam dla orzechów laskowych. A to, co widzicie tutaj niżej, zaraz tylko, czy to widać? Widać. Oto tutaj, to jest, tu jest topinambur. No, tu pokrzywa, nie dotykać. To jest topinambur, rośnie. Kiedyś go posadziłem, kilka kłącz, taki zwykły, pospolity. Taki można spotkać, to jest taka roślina inwazyjna w Polsce. Lubią to dziki, zwierzyna, dziki chyba najbardziej. Na jesień i na zimę tworzy takie ciekawe bulwy. Takie, wygląda trochę to jak imbir. I są bardzo pyszne. I można je zjeść i na surowo, i gotowane. Znaczy gotowane takie w sensie, że raczej sparzone, bo one się tak bardzo szybko gotują, że zaraz są takie, takie bardzo miękkie i nie trzeba ich gotować za bardzo, tylko tak sparzyć wodą, powiedzmy do gorącej wody na trochę wrzucić. Jakoś tak. Smakuje jak słonecznik. Podobno jest zdrowe, ale no ma bardzo naprawdę ciekawy smak. Także Jak jest gdzieś okazja, warto spróbować. Ja kiedyś go posadziłem, bo on nie wymaga żadnej interwencji, nic. On mało tego, on się, on się rozprzestrzenia. Ja teraz w tym roku zrobię tutaj, przetrzebię go, żeby tutaj tego nie było. I tak coś zostanie w ziemi, i tak coś wyrośnie. Ale ja to zostawię. To o, tu już przekwita. Ja to zostawię, nie wytępię tego całkiem, bo to takie dobre, takie na przekąski. Ja to posadziłem kiedyś z dziesięć lat temu. Nie ma tu już więcej. Z dziesięć lat temu posadziłem, pomyślałem sobie, ach tam kiedyś jakby była wojna, albo będą zamknięte sklepy, to kilka dni przeżyję na tym, no nie? Bo mam jeszcze, oprócz tego tutaj, mam tu inną odmianę, taką, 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 taką większą, taką bardziej taką, no, bardziej taką spożywczą, o, nie taką dziką, pospolitą, tylko taką bardziej spożywczą. Także też zobaczę, co to jest. Na razie nie wykopię tej, tej bulwy, bo, bo one nie mają bulw. To ma jakiś tam cienki korzonek taki i tego. Te bulwy będą dopiero na jesień, na zimę. Tu mam jeszcze w drugim miejscu. To jest właśnie ta odmiana inna. Nawet jakieś takie wyższe są, troszeczkę inne. No i, i zobaczymy. Ale muszę to trochę wytępić, bo nie chciałbym, żeby za dużo tego było. <clears throat> Z drugiej strony ja wiem, czy to jakaś wojna będzie. Może dobrze się zabezpieczyć. Jak to mówią, strzeżonego Pan Bóg strzeże. Albo dmuchać na zimne. Czy jakieś takie inne rzeczy. Myślę, że jak człowiek będzie przygotowany na różne dziwne sytuacje, to te róż, różne dziwne sytuacje się nie przydarzą. Często tak mam. Kiedyś woziłem linę holowniczą zawsze w samochodzie i nigdy mi nie była potrzebna. Sprzątałem samochód, wyciągnąłem tą linę i ja nie wiem, od razu, czy jak wsiadłem w samochód, pojechałem gdzieś, okazało się, że mi się samochód rozkraczył. Coś, coś, coś było takiego. Czy to na drugi dzień? Nie wiem, może na drugi dzień. Ale w każdym razie wiele lat jeździłem, wożąc linę holowniczą w samochodzie i nie była potrzebna. Raz wyciągnąłem i była potrzebna jakoś bardzo na dniach. Nie wiem, czy to był ten sam dzień, drugi dzień, może dwa dni później. Ale tak wiele razy miałem, że jak coś mam i leży i jest niepotrzebne, to jest niepotrzebne. A jak to wyciągniesz, to potem się okazuje, że będzie potrzebne.
Mało tej bylicy tutaj. Nie wiem, czy to nie sezon, ale to jest chyba ta polna. Polna. A tu wcześniej miałem więcej takiej tej, tej pospolitej. Przecież tu nie ma co suszyć. Chciałem suszarkę od grzybów odpalić. Do, do suszarki to wrzucić. Niech się przesuszy, tak jak zawsze to robiłem. Tym bardziej, że pogodę mamy jaką mamy, deszcze padają od kilku dni. Akurat teraz okienko pogodowe wypatrzyłem. No i gdzie ja mam z tym pójść, no? Chyba nie zbieram, poddam się. Zobaczę jeszcze gdzieś bliżej domu, bo... O kurczę. Zobaczcie, co ja tu mam. Tu trochę mięty rośnie, ale... Kurczę się. Spóźniłem się, zakwitła. Ale nic. Zbiorę zakwitniętą też. Na herbatki pójdzie. Także <clears throat> ta bylica smakuje całkiem fajnie. O, i zbieram, nie wiem, czy tak widać. Normalnie się łapie za gałązkę. O, tak jak o tu, tak? O tu, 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 tu. Tak o, staje goły patyk. Ja ją wcześniej kosiłem, bo to tyle tego było tutaj. I nie wiedziałem, o co chodzi, a potem przez przypadek zobaczyłem, że to jest bylica i że to takie tam na herbatki, że zdrowotne. Tam działa tam jakoś tam uspokajająco, niby tam coś tam pierdoły takie. Tylko wiecie, mamy takie czasy, że ja nie mogę zapewnić yy, was, że to jest, yy, nie wiem, zioło czy roślina. Że to jest roślina, która tam leczy, wyleczy i tak dalej. Ja ją piję tak głównie, bo lubię, dla smaku. Nie mówię, że tam codziennie, ale tam czasami. Yy, czy ja zobaczyłem jakieś, nie wiem, objawy prozdrowotne czy coś takiego? Nie wiem, nie. Yy, ale z drugiej strony też jakoś też yy, się nie choruje, no nie? I tak zawsze się jakieś tam przy pierwszych objawach to wiadomo, jakieś tam mleko z czosnkiem, jakiegoś tam więcej czosnku się pożera, jakieś takie rzeczy. No ale mamy takie czasy, że nie można takich rzeczy mówić, no bo mamy takie czasy teraz. Yy, teraz. Chyba już nie wiem, czy te czasy kiedyś się odwrócą na normalne. No i dobra, nazbierałem taką miseczkę nie za dużą, większą trochę od dłoni, razem z mięsem, z robaczkami. Nie robaczki to zaraz postawię gdzieś, niech sobie wyjdą, zanim to wrzucę jeszcze do suszenia. O, już wychodzą. Już tu się ewakuuje jeden, coś tu po mnie łazi ciągle.
O, tu już jeden wychodzi. One sobie zaraz powychodzą, jak je gdzieś położymy w spokoju, byleby nie na deszczu. I to zapotrzebowanie moje roczne absolutnie tutaj wystarczy, bo ja zbieram jeszcze różne inne jakieś tam zioła, typu na przykład macierzanka. To jest bardzo fajne, do picia bardzo fajnie smakuje. No i jest ten klimat, jak idziemy w zimę sobie zrobić herbatkę. Zrobimy herbatkę, usiądziemy i pijemy taką herbatkę na spokojnie. To się przypomina ten klimat, jak się zbierało. No właśnie, co jak się zbierało? W deszcz? Nie. Przypomina się taki klimat lata, ciepła i w ogóle taki jakiś taki fajny klimat. No jest ten taki rytuał trochę. To nie jest tak, że tam samo picie takie herbaty, bo mi się chlać chce, tylko no tak wiadomo, inaczej jest, jak się pije kawę w pracy, gdzieś ta kawa stoi na jakiejś maszynie yy, i się chleje tą kawę, yy, chleje, no pije kawę, a inaczej jest, jak się taką kawę pije w niedzielę z żoną, z mężem, nie wiem, tam z dziećmi, wnukami, no, wnuki to zwykle nie piją kawy, a może, czy jakimiś tam rodzicami, dziadkami, babciami. No jest inny klimat, tak? Inaczej to się tak odbywa troszeczkę, bardziej elegancko. <clears throat> Także tutaj z taką herbatką też, jak się taką herbatkę zaparzy, pije, to wtedy jest taki inny klimat. No, ciężko to tak mi trochę y, na słowa przelać. Zobaczcie tutaj. Trochę ostatnio porozsadzałem. Paulownie się przyjmują. Chyba znalazłem najlepszy sposób na paulownie, żeby się przyjmowały. Ale jeszcze troszeczkę. Potem oficjalnie wyciągnę. Yy, zobaczymy, czy te paulownie, te sadzoneczki, zobaczymy, czy jak tam korzonki. Ale te mają tak ładne liście, takie pofalowane. To jest paulownia omszona, zdaje się. E, a tu gadu, gadu, a tu mi się wysypuje. Dobra. Nic się nie stało. To jest paulownia omszona, zdaje się. Taki meszek ma, taki białą poświatę, taką, taką poświatę, takie kontury białe, o. Takie pod kątem, tak się wydaje. I zobaczymy. Mi się wydaje, że ona już puściła korzonki, ale nic, niech, niech to jeszcze postoi. Niech puści większe korzonki oficjalne, potem będzie wyciągnięcie z tej doniczki i zobaczymy, czy to się przyjmie, ale to może być najlepszy sposób do ziemi yy, żyznej. Podlewać często, akurat yy, często nie podlewałem, bo podlewał za mnie wiatr. Jaki wiatr? Deszcz podlewał, wiatr nie podlewał. No i stoi sobie tu w okolicach takiego drzewka, które daje cienia.
Na to miejsce tutaj bardzo rzadko świeci słońce wieczorem przez chwilę. Nie wysusza tutaj ziemi, roślin. Czyli jak rośliny nie wysusza. O, i tu ważna rzecz jeszcze. Dobrze, żeby te... Ja zauważyłem, nie wiem, mam takie mam wrażenie, że jakbym tutaj podstawił jakiś patyczek i przyczepił do, do patyczka, to ta roślina ma większe szanse na przeżycie. A nie w ten sposób, jak leży, w ten o tak o. Będę musiał potem zrobić eksperyment. Patyczek do któregoś tu przyczepię. No i co, do bambusa na razie wsadziłem. Nie pamiętam, jaka to była odmiana już. A większość z tych roślinek tutaj, prawie wszystkie, nie, większość, trzy czwarte, to są od samego Stalewiaka. Gdzieś tam wrzucę link w opisie, jakie on tam cuda ma w swoim ogrodzie. Także tutaj od Stalewiaka kolokazja gigantea, te listki takie ładne. Oj, u niego to giganty są. Przywiózł mi tam sadzoneczki takie małe, bo wiadomo, że dużych nie przywiezie samochodem, a że gdzieś tam jechał po drodze, to zajechał do mnie na kawkę odwiedzić, posiedzieć, pogadać. Dobra, ja czuję, że za dużo gadam. O, tylko jeszcze tu. To rośnie w kompoście. To ta brązowa ziemia to jest kompost z mojego kompostownika. Ciekawe, jak to się będzie spisywać. Zobaczymy, zobaczymy. Tak więc dzisiaj troszeczkę tak lajtowo. Teraz, jak ja mam tu się poustawiać, żeby tu było wszystko widać. To widać, suszarkę widać. Nie, nie widać, żadna strata. I teraz tak. Niedawno myłem jeszcze, jeszcze, o kurczę. Słabo to wyschło. Dobra, gorące powietrze. Może wyłączę na razie. Gorące powietrze tu zaraz wysuszy wszystko. I teraz rozkładam to. Tylko właśnie, właśnie, jeden myk. To mnie tak wkurza tutaj, że to wszystko mi wpada tu. Ja tu muszę położyć jakąś pokrywkę. Momencik, momencik. Dobra, nie chcę się lecieć po pokrywkę. Mam tu jakiś tam kubeczek sobie stał po wodzie. Dobra. I teraz wsypuję. Pokrywka już widzę, że byłaby lepsza. O, i tu, kurczę. Tu są trochę za duże patyki. I to się źle potem do, ani to tak do kubka włożyć, ani co. Te patyki nie mogą być za duże. Najlepiej to jak, o, jest takie coś, takiej wielkości. To wtedy jest spoko, bo się napiera rękami czy łyżeczką można wziąć, czy ręką, czy coś, złapać tako, sru i do herbaty. No, trochę więcej powiedzmy na szklaneczkę, no nie? Ale ja zawsze zaparzam w jakimś tam zaparzaczu, także Także, takie, także tak bardziej hurtowo, że tak powiem. O. Dobra. Trochę tam słyszę, że się obsypuje tutaj na dół. Ale to nic. Ja tutaj też tam suchą chusteczką przetarłem po jakichś poprzednich ziołach. To wszystko było zamknięte w pudełku w suchym miejscu, także w ostateczności będzie mi pachnieć jakimiś innymi ziołami. Macierzanką. Macierzanki więcej robiłem. O, teraz to żeś przeładował. Nie rozsypuj. Dobra. Drugie piętro. Mogłem lepiej dosuszyć te kratki, ale dobra. Okej. Tylko teraz właśnie taki myk mi się przypomniał. Chodzi o to. O, jaki badyl duży. Chodzi o to, że to postało sobie na zewnątrz. Tutaj, żeby te robale zwiały ze środka, no nie? Ale tu jeszcze jakieś mogą zostać. Jakiś widzę jeden pajączek, jedną mszycę widzę, coś podobnego. Yy, czy to będzie jakiś problem? One yy, wyschną, te robaczki, one sobie pouciekają, ale zdarza się, że któryś gdzieś tam nie zdoła uciec. To, to jest tak, że yy, przy ściąganiu, przy przekładaniu, bo te na dole wyschną najszybciej, wysychają. Te wyżej półki wysycha, wysychają troszeczkę później. Także ja potem te górne od, odwracam wszystko. Górne układam na dół i ta, która jest na samym dole, ląduje potem na samej górze. Przy, podczas takiego wysy-, przestawiania obsypują się te ziarenka, te kwia-, no, kwiatki, tak, kwiatostany. One się obsypują, ale one się obsypują razem z jakimiś tam owadami, żuczkami, robaczkami i wszelkimi żyjątkami. Opada to sobie na dół i na samym dole właśnie jak zbierzemy wszystkie te kratki, podniesiemy do góry, to tam będą e, i takie, o, takie wyschnięte jakieś mm, fragmenty kwiatostanów, jakieś paproszki y, i robaczki. Także to potem trzeba będzie troszeczkę przebrać, ale to nic. Unia Europejska zdaje się dopuściła żarcie robali. Smacznego. Ja nie skorzystam. Dobra. Nie wiem, czy za dużo nie ładuję tego. Dobra, wsypię całość. Wsypać, wsypię, dobra, to się przebierze potem.
Zrobię inny myk. Została mi jedna kratka pusta. Więc zrobię to. To wyciągnę. Tę pustą kratkę. Teraz to. A dlatego tak, że w tym modelu suszarki y, działa to tak, że jak położymy, lepiej dosusza dół, lepiej dosusza jak zostawimy, jeżeli jest pusta kratka, taka wolna nam zostaje, ja ją daję na sam dół, lepiej te powietrze się rozprowadza, bo ono idzie tutaj w środku, tą dziurą wychodzi i troszeczkę bokami też, no nie? No dobra. Temperaturę ustawię, jak będzie to trochę wyżej, ustawię siedemdziesiąt stopni. Jeżeli bym nie dał tej kratki na dole pustej, to wszystko byłoby niżej. Temperaturę bym ustawił na sześćdziesiąt stopni. Nie chciałbym po prostu tego przegrzewać za bardzo, żeby nie zniszczyć przydatnych składników tutaj pożytecznych, mineralnych, nie wiem, witamin pokarmowych. Pokarmowych to tu niewiele będzie. No i dobra, niech się suszy. Nie wiem, czy będę kontynuować, czy pokażę potem, jak to wygląda suche, bo to będzie wyglądać tak samo jak to. Tylko będzie, jak się weźmie w ręce, będzie inaczej się zachowywać, będzie się obsypywać, będzie takie bardzo, będzie, będzie tak troszeczkę szeleściło, będzie słychać, że jest, będzie czuć po prostu, że to jest suche. Taka bielica schnie bardzo szybko, bardzo szybko. Mamy godzinę teraz około jedenastej. Kilka godzin to sobie tak pochodzi i na pewno będzie sucha. I tu będzie zapas, tutaj na całą zimę na pewno wystarczy. Na pewno jeszcze muszę zebrać macierzankę i też nie wiem, czy nie zrobię tego dzisiaj. Dzisiaj muszę mieć suszarkę wolną, ale zobaczę. Może jak się uda, to może dzisiaj zbiorę jeszcze. Bo macierzankę wycinamy z kwiatami, znaczy kwiat, kwiaty wycinamy tak u góry, jak najwięcej kwiatków. Wszystko po prostu co leci, ale tak ogólnie z góry, bo chodzi o to, że jak nisko tniemy nożycami czy czymś tam, to du- dużo chwastów jest jakichś, które nam tam wpadają i trzeba więcej przebierać. A jak tniemy wyżej tą macierzankę, to mamy ładne kwiatki, tros-, trochę takich listków świeżych, a dół macierzanki zostaje. Także, także nie trzeba, nie trzeba też tego czyścić za specjalnie, bo jest tam więcej jakichś roślinek, chwastów niżej, no nie, niż, niż u góry. O, tu już zaczyna się grzać, bo zaczyna już parować. Dobra, odstawiam. Także <clears throat> macierzanka, szyszki sosny. Też nie wiem, szyszki sosny chyba dzisiaj jeszcze pójdą. Ja odstawię ją tutaj dalej. Niżej, żeby nie było na takim wietrze silnym, bo wieje. Dobra, czas wyciszyć ten dźwięk, koniec gadania i tak nikt tego nie słucha, nikt nie dotrwał do tego momentu. Do następnego odcinka, na razie, hej, pa.